Ja nie mam żalu do formacji policji, bo to jest piękna formacja.
Ale też między słowami, tak, między słowami też czuję, że w ogóle masz żal do policji. Zastanawiam się, czy z perspektywy czasu czujesz się doceniony, czujesz, że twoja praca została uszanowana, czujesz się za nią odpowiednio wynagrodzony za to, że łapałeś groźnych przestępców, rozpracowywałeś szajki, e, miejsca, gdzie handlowano e, narkotykami, amfetaminą, e, kilkaset e, krzaków marihuany. Czy czujesz, że to zostało docenione?
E, e, powiem ci tak, może od początku. E, ja nie mam żalu do formacji policji, bo to jest piękna formacja. Ja z perspektywy czasu dzisiaj, po, po pewnych moich perypetiach w tej formacji, mógłbym pluć jadem, mógłbym wypowiadać się jak najgorzej i miałbym na to proste wyjaśnienie. Zniszczyliście mi w jakiś sposób moje życie przez długi okres czasu e, po moich perypetiach i to byłoby moim takim, powiedzmy sobie, wytłumaczeniem alibi na daną sytuację. Nie. To jest fantastyczna formacja. Przeżyłem tam zajebiste lata. Gdybym cofnął czas, na pewno w pewnych sytuacjach bym pewne rzeczy zmienił. Natomiast bym był taki sam, robiłbym tak samo, tylko bym był bardziej sympatyczny dla pewnych osób. E, ja mam kwas do pewnych ludzi, którzy okazali się fajami w tej formacji, których miałem za autorytety, którzy okazali się kłamcami, tchórzami, którzy kurwa wierzyli pustym słowom łgarzy, nie zapytali się mnie o zdanie. Mając na uwadze moje osiągnięcia zawodowe.
Czyli nie sama formacja policji, tylko ludzie, na których trafiłeś, którzy opierali swoją, swój, swój kręgosłup moralny o tak naprawdę o tą pizdowatość, o której rozmawialiśmy.